Siema, jestem Osinek Gaming. W dzisiejszym odcinku będziemy tak ogólnie grali z kolegą moim. Napisałem wam już tutaj, witajcie, Six Patchet. No, dlatego zapraszam was do oglądania. Tak, oglądać.
New customers.
Okej, tu jest broczek. Uważaj, nie, nie, nie. Okej. Zginął koleżka, tego no. O nie, Max mi zabrał sok. Jest. Ja się to schowam, bo się musi zrespić mój koleżka. Ale to jest taka pułapka, czekajcie. Uuu, jest kozak. Robię go, uuu, tak, tak. Jest to kozak, kozak gierka. Czyli jeszcze nie wygraliśmy, ale może będzie drugie miejsce. I tak. O nie, no czemu? Pier, okej. Nie wygraliśmy. Szkoda, a nie, plus dwa. Okej, spoko. Jeszcze wbijajcie do klubiko. Ja nie mogę niestety dołączyć, bo wyrzucili mnie z tego klubu. Ktoś inny, bo ja miałem starszego członka, ktoś mu za dowódcę po prostu wywalił, dlatego no. Za to jest wywalanie z klubu tak ogólnie, dlatego no, nieładnie. Mamy dwadzieścia osób. Mało brakowało, okej, prawda? Ta, jeszcze testuję.
Rosa is my name, botany's my game.
Rico lubię grać. Nie, dajesz na tym. Okej, widzowie, ostatnia gra. Okej, mamy trzy parę poksy, no okej. Mhm. Okej. Rosa z soskiem porobimy ją, dajesz. Bez, nie, ale będę się... Poczekasz, czy sobie weźmiesz? Okej, weź se. Nieważne, bo i tak on tego nie wziął, jakby po prostu nie wziął, jakby po prostu Leon.
Co ty odwalasz? Ej, no nie, no najgorzej, no. Ej, nie, udało nam się przeżyć. Nie, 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 nie. Okej, klasa. Nie, nieudany mam dzisiaj dzień, jak widać. Sorki, że taki krótki odcinek, ale jak chcecie by wystąpić na filmie właśnie tak jak Six Pasztet, to bijecie do tego klubu. Do klubu Pepsi. Wbijacie, to wtedy może wystąpicie na filmie. Ja już wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, taką właśnie, właśnie jak Rico i subika. Jak chcecie wystąpić na filmie, jeszcze raz wam mówię, to y, musicie wbić do tego właśnie klubu Pepsi. O nie, nie, o nie, okej, ja już okej, okay, jeszcze jedną rundę. Przedłużył mnie, ale nieważne. Okej, ostatnia runda. <clears throat> Ej, co ty odwalasz, gościu, ej, ogar. Okej. Co? Ogarnij się. Okej. Chciałem wam też podziękować za wbijanie subów tak szybko, bo mamy już trzydzieści pięć subów. Ja bardzo wam za to dziękuję. Lecimy teraz po pięćdziesiąt subów, dlatego bardzo fajnie, no. Kozacko nam idzie, że powiem wam. Ja tam się cieszę. Nie idzie nam jakoś źle. Okej, kozak, ale czemu tak? Tylko baryja trzeba porobić. Uuu, jest kozak. Co mi tak Rico, ale mi... Ej, co się odwala? Jak mi ster rusza, Jezus. Coś mi się, ej, co tu, ej, co, to sam kieruje. Okej, teraz tą Jackie trzeba porobić. Ej, jest, ostatnia runda wygrana, ale fajnie, kozak. Ej, no co to się od... Ej, no nie, no. Tu ktoś był, bo widziałem chyba. Tak. Nie, no. Jest. Ostatnia runda, proszę państwa, wygrana. Jest. Już wam dziękuję za oglądanie. Bardzo fajnie. Ostatnia, przynajmniej runda będzie wygrana, tak no. Zostawcie łapeczkę w górę i subika. Jak chcecie, jeszcze raz wam przypomnę, że jak chcecie być na filmie, to napiszcie w komentarzu, jest, jestem już w klubie. O nie no. Okej, ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę.